Witam Was na Nordzie, jak my to mówimy. Jest piękny miesiąc maj, końcówka. Dzisiaj jest Memorial Day, dzień wolny od pracy, poniedziałek, oficjalne y, rozpoczęcie lata, ale jest zimno. Ja mam na sobie kurtkę. Bardzo, mamy bardzo duży driveway, driveway, czyli tą drogę do domu. Może się tu zmieścić, nie wiem, może raz, dwa, trzy, cztery. Śmiało sześć samochodów mogłoby się zmieścić, a my mamy tylko jeden. To jest ulica, na której mieszkamy. Bardzo spokojnie i cicho. Mieszkamy tu już prawie dwa lata, także już dużo zostało zrobione w domu. Wszystko filmowałam, będzie film na ten temat. Nie jest to dom moich marzeń, bo chciałam mieć garaż na dwa samochody, a mam tylko garaż na jeden samochód, ale chciałam mieć dom parterowy, żeby nie było chodzenia po schodach. No i też widzicie, tam z tyłu jest bardzo dużo drzew, także nie mam mm, ogródka z tyłu, bo, bo jest za dużo drzew, za dużo cienia. Poza tym jest tak, taki slope, czyli i z górki na dół. Nie ma równej powierzchni. Z przodu jest bardzo dużo trawy, także to wszystko trzeba kosić. Leży jeszcze płyta z, z, ze starej podłogi. Dołożymy ją do śmieci. Wszystko biorą, wszystkie śmieci, co się wystawi, biorą elegancko. To jest mój backyard, czyli z tyłu domu. Oczywiście ten ogródek to ja zrobiłam, bo tu, tu tylko takie krzaki były, które były bardzo stare i brzydkie. To żeśmy je wykopali. Tak wygląda dwuletni ogródek. Niektóre rośliny przeniosłam ze starego domu, niektóre dokupiłam. Zasadziłam tak wzdłuż tej rynny, żeby troszkę ją schować. Wymaga jeszcze dużo pracy. Dek, dek, czyli ten tarasik mój mąż zrobił i obecnie wykańcza, wykańcza schody, bo był tylko, był tylko jeden schodek i było troszkę niebezpiecznie, także pojechał teraz po cement.
Także tutaj jest taki teren, o, tutaj mamy taką fajną ścianę z krzaków. Za tą ścianą jest szkoła, także nie mamy sąsiadów. Huśtawka niedawno została zrobiona dla wnuka. Także jest tutaj bardzo dużo cienia, może słoneczko to może przez godzinę jest tylko. Także o, o ogródku warzywnym to raczej trzeba zapomnieć. A o, gąski przyszły pod mój dom. Schowałam się, żeby je nagrywać, bo jak się pokażę bliżej, to się przestraszą i uciekną. Skubię sobie trawkę.